Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mam dla Was recenzję książki Sen snem snów pani Krystyny Zelek. To od niej właśnie mam tom pierwszy do recenzji. Jak widzicie, jest to WFW wydawnictwo z premierą 1 wrzesień 2023. Powiedziałam tak, bo szczerze nie wiem, jak się po prostu to nazywa. <laughs> Tak, i jestem wielka, także mam życzenia niezapomnianych chwil pełnych magii. No i powiem Wam, że było tu magicznie. W sumie na początku książki mamy takie ostrzeżenie, żeby osoby wrażliwe dwa razy się zastanowiły, czy w ogóle chcą tą książkę przeczytać. Mamy podane kilka powodów, które mają zdecydować w sumie jakby za nas. Następnie opowieść rozwija się swoim rytmem. Poznajemy kobietę, która chce, byśmy nadali jej imię. Później opowiada nam o swojej wybujałej wyobraźni, w której widzi więcej niż inni. W momencie, kiedy opowiada nam, że coś się w niej zmienia, zastanawiamy się, czy będzie miało to coś wspólnego z początkiem książki. Bo cokolwiek się tu nie stanie, bohaterka jakby trochę nas o tym uprzedza, tylko nie wiemy dokładnie, co to będzie. Czytamy o tym, że ma dziwne obawy, tak jakby przed tym, co się z nią dzieje. Później ma takie dziwne objawy, które jakby dzieją się z jej ciałem. Nie chcę po prostu tego za bardzo zdradzać. Na koniec jeszcze dochodzi do tego brak snu, wielkie zmęczenie i wraz z jej opisami sami odczuwamy naprawdę takie totalne zmordowanie. Jednak później udaje jej się usnąć i zastanawiamy się, co nas tu dalej może zaskoczyć. Na jej drodze stanie później tajemniczy mężczyzna, którego nazwie aniołem. I tak naprawdę mogę przyznać, że dopiero od tego <laughs> momentu książka zyskała moją uwagę. Wiecie, podobno koszmary straszą nas tylko podczas snu. A co jeśli wkroczymy w inny wymiar snu? Trafimy do przedziału najgorszych, katastrofalnych koszmarów, o jakich każdy chciałby zapomnieć? W sumie najlepiej jakby nigdy nam się nie przytrafiły, ale słuchajcie, postać wskakując do kulminacyjnego momentu zupełnie nie spodziewała się, że jest coś takiego jak paniczny strach. Jeśli zatem macie ochotę przeczytać o tym, co takiego go w niej wywołało, to zachęcam do sięgnięcia po lekturę. Naprawdę, opowieść czyta się też nieco inaczej niż zwykłe książki, gdyż autorka wplotła nam tutaj rozważania i czasami takie myśli nad pewnymi rzeczami. Często postać wszystko analizuje, jakby chciała do nas zagadać. Mi bardzo przypominała tę książki pani Marioli Sternhalm, która również ma taki nieco nakazujący styl pisarski. Wiecie, większość opowieści Powiedziałabym, że jest bardziej opowiadaniem, bo mamy mniejszą ilość dialogów. To książka z tych, które wciągają troszkę później, więc wymaga nieco cierpliwości z naszej strony. Myślę, że warto ją poznać, żeby wkroczyć w nieco inny wymiar fantastyki. Fani tego gatunku na pewno będą nią zadowoleni. Ale wiecie co, chcę też zwrócić na to uwagę, że czasami bywa tak, że właśnie w tych seriach tom pierwszy nie zawsze wciąga od początku. Bardzo często jest tak, że wiecie, no jednak musimy jakoś ten świat przedstawić, musimy pokazać tą problematykę, jak do tego doszło i niektórym się wydaje to po prostu nudne, ale gdybyśmy otworzyli stronę, że wchodzę do koszmaru, ktoś kogoś morduje, coś się z kim dzieje, to byśmy powiedzieli, ale jak do tego doszło? No ale jeżeli jak do tego doszło nas nie interesuje, no to czemu ma interesować nas później? Także wiecie, coś musi być takie wolniejsze, żebyśmy po prostu w to wkroczyli, żeby później musiało dziać się zupełnie lepiej. Jak widzicie, jest to tom pierwszy. Mówię, z reguły 85% książek z tomami, które ileś tam ich mają, choćby nawet dwa, to pierwsze części z reguły są takie, że no powiedzmy, że książka była dobra. Ale zachwyty są dopiero później, bo tam tak naprawdę dzieje się o wiele więcej. No mówię, ja gdybym mogła powiedzieć, to gdzieś od 35 czy 9 strony, nie pamiętam, tak naprawdę książce dałabym 10 punktów, a tak to dałam jej chyba 8. Właśnie za ten początek, ale później tak się zastanowiłam, ja mówię, no dobrze, no początek był taki trochę dziwny, nie rozumiałam za bardzo, o co tam w sumie jej chodziło, czemu tak się z nim dzieje i na początku nie może spać, myślałam, że nie uśnie, ona w sumie później poszła se spać i tak naprawdę zastanawiałam się, co będzie dalej, ale później właśnie w tym śnie dopiero zaczęło się tam dziać. I to było wielkie. To było wielkie, to była naprawdę mega fantastyka, bardzo dobrze przemyślana i jestem bardzo ciekawa tomu następnego, jak to się po prostu wszystko potoczy. Co dalej się będzie działo, czy to będzie jakaś kontynuacja, czy to będzie coś osobnego. Pożyjemy, zobaczymy. Także życzę autorce, żeby jak najszybciej wydała tom drugi, bo po prostu jestem nią mega zainteresowana. A jeżeli widzicie na okładkę, to tak szczerze, to w 100% przypomina autorkę. Także piękna kobieta. Polecam książkę. No już taki piękny nie jest. <laughs> Polecam Wam książkę i do usłyszenia. Pa, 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 pa.